Dzień dobry Państwu. Zapraszam Państwa dzisiaj na spacer po magicznym Borku. Miejsce zapomniane bądź nieodkryte jeszcze przez wrocławian. Borek, niezwykła dzielnica, byśmy powiedzieli dzisiejszym językiem, dzielnica celebrytów, dzielnica dawnych elit Wrocławia. Pierwsze wzmianki to już jest końcówka dwunastego wieku, kiedy teren ten należy do komandorii Joanitów. I tutaj prawdopodobnie możemy podejrzewać, że zamieszkiwał Witelon, średniowieczny protoplasta dzisiejszej optyki, gdyż on wspomnie, wspominał we swoich, w swoich dziełach o badaniach, które prowadził właśnie tutaj nad fizjologią światła. Proszę Państwa, Borek jest wytyczony poprzez ulicę Wiśniową, na której się znajdujemy, ulicę Ślężną, ulicę Powstańców Śląskich, chociaż należy pamiętać o tym, że Borek składa się z dwóch dzielnic. Borek jeden to jest ta najstarsza część, na którą Państwa dzisiaj zaproszę, która została przyłączona do Wrocławia w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym i powstała wzdłuż ulicy Januszewickiej. Następnie wytyczono ulicę dzisiejszą Sudecką i tutaj powiem Państwu ciekawostkę. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku ulica Sudecka ciągnęła się od ulicy Grabiszyńskiej aż do Parku Południowego i jeszcze kawałek dalej. Natomiast kiedy władze Zaporoża w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku nadały jednej z ulic w, w Zaporożu nazwę ulicy Wrocławskiej, nasze władze nie zostały dłużne. I odcinek od ulicy Grabiszyńskiej do Ronda nosi nazwę ulicy Zaporoskiej, natomiast dalsza część pozostała przy nazwie ulicy Sudeckiej. Trudno byśmy jednak szukali adresu Sudecka siedemdziesiąt cztery, y, Sudecka numer jeden. Dlatego, że zmieniono nazwę, ale nie zmieniono numeracji. I Sudecka zaczyna się od numeru siedemdziesiąt cztery. Kiedy przyłączono ten teren do Wrocławia, przypominam rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy, należało również zadbać o zaplecze techniczne. Stąd też w tysiąc dziewięćset trzecim roku władze miasta ogłosiły konkurs na wieżę ciśnień. Przystępuje do nich wielu architektów, między innymi Karl Klim. Karl Klim, który jest między innymi znany wrocławianom z konstrukcji mostu Zwierzynieckiego. Powstaje, wygrywa jego projekt, bardzo nowoczesny jak tam tamte czasy, wieża, która powstała w stylu neogotyckim.
Zdobiona według Jugendstilu, który jest charakterystyczny dla secesji, zdobiony płycinami nawiązującymi do mitologii starogermańskiej. We wnęce znajduje się mała fontanna przedstawiająca Trytona i siedzącą na nim nimfę. Niestety w czasie remontu nie, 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 nie zachowała się w całości, ponieważ nimfę otaczał napis mówiący w wolnym tłumaczeniu o tym, żeby nie szukać pocieszenia w piwie, w winie, a e, jedynie pijąc wodę można osiągnąć radość nawet w późnej starości. Wieża ma sześćdziesiąt dwa metry wysokości. Na czterdziestym drugim metrze znajduje się taras widokowy. Niestety w tej chwili jest jeszcze nieczynny, nowy właściciel jeszcze jej nie udostępnił. A żeby wyjechać na szczyt, proszę Państwa, można było, można było skorzystać z windy, która mieściła się w, tym wą-, w tej wąskiej klatce schodowej. Wjazd na, na windę koszto-, na wieżę kosztował dziesięć fenigów, a żeby móc podziwiać panoramę Wrocławia i Sudetów, dla lepszej widoczności załoga wieszała na szczycie czerwoną flagę. Jeżeli była czerwona flaga, znaczyło, że można wjechać na górę i podziwiać panoramę Wrocławia, okolic, sięgającej nawet przy dobrej widoczności Sudetów. Wieża pełniła jeszcze swoją funkcję do połowy lat osiemdziesiątych, regulując poziom wody w południowej części Wrocławia. Borek jest tą częścią miasta, gdzie nazwy ulic zachowały swoje przedwojenne nazwy. My znajdujemy się w tej chwili na Alei Kasztanowej, wysadzanej kasztanami oczywiście, a konkretnie przed willą projektu Paula i Richarda Ehrlichów z roku tysiąc dziewięćset dziewiątego. Willa ta łączy w sobie kilka stylów architektonicznych. Mówią na nią, że jest to taki e, styl historyzująco-śląski, bo mamy zarówno tutaj elementy jeszcze secesji, jak i nowo wchodzącego modernizmu. Willa ma około osiemset metrów kwadratowych powierzchni. Składa się z kilku poziomów. Dolna część tej willi należała do pana domu, tu znajdował się jego gabinet, sala, pokoje reprezentacyjne. Pierwsze piętro to królestwo oczywiście pani domu, a kolejna kondygnacja przeznaczona była dla dzieci, służby oraz gości. Obecnie willa należy do kilku rodzin.
Tutaj będziemy obserwować kilka takich ciekawych posesji. Niestety, niestety jednak, proszę Państwa, wszystkie są w rękach prywatnych i do żadnej nie uda nam się niestety wejść. Wiele z tych posiadłości, które będziemy oglądać, obok których będziemy przechodzić, posiadały piękne ogrody, bo z założenia Borek był jednym z pierwszych osiedli willowych we Wrocławiu. Aleja Lipowa, na której się znajdujemy obecnie, kryje w sobie wiele tajemnic. Z dawnej zabudowy zachowało się niewiele, chociaż będziemy za chwilkę widzieć najstarszy budynek, który się tu zachował. Mieszkali tutaj wybitni wrocławianie, przedstawiciele dawnych elit. Po prawej stronie w jednej z willi mieszkał Leo Szmoszewer. Niestety jego dom nie zachował się do czasów współczesnych. Leo Szmoszewer był właścicielem firmy produkującej urządzenia kolejowe i maszyny budowlane. Był również konsulem honorowym Rumunii we Wrocławiu. Kiedy nadeszły ciężkie czasy dla, narodu, dla ludzi pochodzenia żydowskiego, Leo nie mógł, po, nie mogąc pogodzić się z jego sytuacją, popełnił samobójstwo. Rok później zmarła jego żona. Więcej szczęścia miał sąsiad Leo Szmoszewera, również Leo, Leo Lewin, który mieszkał w willi po lewej stronie. Willa projektu braci Erlichów, wybudowana dla ich wuja, który również był konsulem, odkupiona w roku tysiąc dziewięćset czternastym, kiedy to Leo Lewin, produkując ubrania dla wojska, dorobił się majątku i dzięki architektowi Kaufmanowi przebudował willę do swoich potrzeb. Leo Lewin zdążył wyjechać z Wrocławia i zmarł po drugiej wojnie światowej na terenie Szwajcarii. Znajdujemy się w dalszym ciągu na Alei Lipowej przed willą projektu pracowni Karla Schinkla. Karl Schinkel był uczniem Karla Langhansa, jednego z czołowych architektów doby klasycyzmu we Wrocławiu. Willa pochodzi z roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego i dzięki staraniom obecnej wspólnoty mieszkaniowej powoli odzyskuje swój dawny blask. Mieszkania, które wcześniej należały do jednej rodziny, są zgoła inne niż willa, którą widzieliśmy wcześniej na Alei Kasztanowej. Tam było osiemset metrów kwadratowych. Tutaj bagatela, mamy do czynienia z trzystoma pięćdziesięcioma metrami kwadratowymi na każdym poziomie. Ciekawym rozwiązaniem jest lokalizacja pokoi, ponieważ tutaj od Alei Lipowej Widzimy balkony, które by należały do takiego pokoju reprezentacyjnego, natomiast pokoje, w których na co dzień mieszkano, gdzie odpoczywano, znajdują się od strony podwórza. I oczywiście jak wiele z tych reprezentacyjnych willi, ta również posiadała piękny ogród. Oczywiście wszystko, co niewidoczne dla naszych oczu, jest od strony ogrodu. Zmierzamy w kierunku ulicy Januszewickiej, ulicy, która w czasie drugiej wojny światowej była główną linią natarcia wojsk radzieckich. Nim jednak opuścimy gościnną ulicę Lipową, mijamy najstarszy zachowany na Borku budynek, należący niegdyś do przemysłowca Randela, trudniącego się sprowadzaniem produktów spożywczych na, tutaj do Wrocławia. Budynek wzniesiony w bardzo ciekawym stylu, nawiązującym do architektury alpejskiej, do architektury szwajcarskiej, a wzniesiony w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim. Za moimi plecami kolejna, kolejne dzieło braci Erlichów. Dom należący kiedyś do dyrektora banku Georga Kona. Dom, który miał bardzo wiele szczęścia, bo jak już wspomniałam, ulicą Januszewicką szło główne natarcie wojsk radzieckich, a ten dom, proszę zobaczyć, ocalał nie, prawie że w niezmienionym stanie. Dlaczego jeszcze miał szczęście? Dlatego, że po wojnie tak często nie zmieniali się właściciele i niemalże cały czas jest on w rękach jakichś instytucji. Tuż po wojnie między innymi była tutaj, mieszkali tutaj kapucyni. Kapucyni, którzy czekali na wyremontowanie dla nich zakrystii domu parafialnego przy kościele świętego Augustyna. Tutaj zatrzymali się przez pewien czas. Była tutaj również siedziba szkoły muzycznej, szkoły teatralnej. Teraz potem trafiła pod zarząd Urzędu Wojewódzkiego i ze względu na to, że była przeznaczona dla dygnitarzy, którzy często się tutaj zatrzymywali, zwana była również Breżniewówką. Czy towarzysz Breżniew tutaj był, tego nie wiemy i pewnie nigdy się nie dowiemy. Jednak z pewnych źródeł mieszkańców okolicznych tutaj bloków wiemy, że na pewno był tutaj towarzysz Gierek. Dzień przed swoim, tydzień przed swoim przyjazdem yy, okoliczna ludność yy, miała zakaz podchodzenia do okien, a wstęp tylko do y, mieszkań, tutaj do bloków, które już powstawały, mieli tylko ci, którzy tutaj byli zameldowani.
Mimo iż ulica Januszewicka bardzo ucierpiała w czasie działań drugiej wojny światowej, możemy znaleźć na niej kilka perełek architektonicznych. Między innymi willę należącą niegdyś do Karla Sachsa. Ród Sachsów był niezwykle zasłużony dla Wrocławia. Posiadali oni kilka nieruchomości tutaj na terenie naszego miasta, począwszy od e, działki, na której stoi dzisiejszy dom handlowy Feniks, poprzez Korn-Ecke u zbiegu ulic Oławskiej i Świdnickiej, jak i pięknie odremontowane ostatnio posesje przy Placu Teatralnym. Ale nie tylko przedwojenne elity tutaj zamieszkiwały. Pod numerem trzynastym miał swoje mieszkanie Tadeusz Różewicz. Otrzymał to mieszkanie od miasta w dowód swoich zasług. Tutaj powstawały jego dzieła, a ulubionym miejscem spacerów był położony w pobliskiej odległości Park Południowy. Kolejna ciekawostka architektoniczna, budynek z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego, który został wybudowany dla człowieka niezbyt lubianego tu we Wrocławiu, zwanego katem Wrocławia, mianowicie Gauleitnera Hanke. We Wrocławiu miał on dwie lokalizacje, tą za moimi plecami oraz na dzisiejszej ulicy yy, Różyckiego, tam gdzie mieści się klasztor sióstr karmelitanek. Dlaczego dwie? Dlatego, że był postacią nie, niezwykle nielubianą we Wrocławiu i z obawy o swoje życie wolał mieć dwie posiadłości, żeby nikt nie wiedział przypadkiem, w której się znajduje. Po wojnie budynek y, mieścił w swoich progach dzieci, ponieważ mieściło się tutaj przedszkole. Y, pięknie odrestaurowany, dwa lata temu otrzymał nagrodę za y, historyczną rekonstrukcję tego miejsca. Proszę Państwa, czas na mały quiz. Wśród elit zamieszkujących Borek znajdował się również wybitny modernistyczny architekt Adolf Rading. Proszę zgadnąć, który dom należał do architekta. Jeżeli Państwo obstawiali dom numer jeden, niestety muszę Państwa zawieść. W myśl zasad architektury modernistycznej e, każdy szczegół zdobniczy to zbrodnia i tak dalej, i tak dalej. Adolf Rading mieszkał w tym domu o powierzchni siedemdziesięciu metrów kwadratowych, ale niezwykle funkcjonalnym. Prosta bryła i kontrowersyjna jak na tamte czasy, do tego stopnia, że musiał zmienić swój projekt. To, co teraz widzimy, to jest efekt jego fascynacji również kulturą Dalekiego Wschodu, stąd też dach przypominający nieco pagodę i ostrołukowe wejście do domu. Kolejna perełka architektoniczna, tym razem z pracowni Leo Schlesingera, należący, Willa należąca do fabrykanta, który miał swoją fabrykę na placu Solidarności. Tam mieściła się wytwórnia papierosów. Hans Hanfalb, bo tak, bo o nim tutaj mowa, zlecił wykonanie swojej willi zaufanej pracowni. Efekt widzimy za plecami. E, oczywiście z tym miejscem związane są też miejskie legendy, bo według miejskiej legendy willa ta została ofiarowana żonie Adolfa Hitlera, Ewie Braun, która prawdopodobnie tutaj nigdy nie była. Willa ta również była miejscem jednej ze scen filmu Motodrama z Jackiem Fedorowiczem, kiedy to Jacek Fedorowicz po schodach tejże willi wyjeżdża na motocyklu. Proszę Państwa, spacer nas po, nasz powoli dobiega końca. Znajdujemy się u wrót Parku Południowego. Na granicy tej stoją dwa równie ciekawe budynki, mianowicie po prawej stronie taki trochę jakby niepasujący do wcześniej obserwowanej architektury budynek nawiązujący do brytyjskich farm. Budynek z tysiąc dziewięćset szóstego roku należący do Georga Lauterbacha, który tutaj prowadził gospodarstwo rolne. Obecnie znajduje się tutaj inspektorat weterynaryjny. W miejscu, gdzie był podjazd i znajdowały się y, ogródki, znajdują się teraz laboratoria tejże inspekcji sanitarnej. Natomiast po lewej stronie dawny budynek y, akademika Vademecum, mający ze sobą niezmiernie ciekawą historię związaną z Maxem Silberbergiem i jego największą kolekcją dzieł sztuki, głównie malarstwa impresjonistycznego. Proszę Państwa, gdyby, gdyby nie wojna, to mielibyśmy we Wrocławiu, śmiem powiedzieć, największą kolekcję impresjonistów tutaj w Europie. Znajdowały się tutaj prace malarzy od Delacroix do Picassa. Picasso, tak, proszę Państwa, Picasso również w swoim wcześniejszym okresie, nim został kubistą, tworzył genialne prace. I tym malarskim akcentem chciałabym się z Państwem pożegnać. Serdecznie Państwu dziękuję za towarzyszenie w spacerze po magicznym Borku. Zapraszam oczywiście na kolejne spacery, na odwiedzenie tego niezwykłego miejsca. A jeżeli Państwo będą zainteresowani kolejnymi historiami kryminalnymi, niemalże związanymi chociażby z aferą Wakera, nie powiem co to, zapraszam na spacery.